Emilio, droga, jaka ze mnie gwiazda?
Och.
Jestem zwykły rzemiecha, normalny, zwykły rzemiecha.
<laughs> Ale właśnie może to sprawia, że jest pan gwiazdą.
Nie jestem żadną gwiazdą, po prostu jestem normalnym człowiekiem.
Żyjesz tylko w tym pokoleniu i z tym pokoleniem. Jako aktor, reżyser, jako twórca, tylko tu żyjesz. Potem zostaną jakieś wspomnienia, ewentualnie po tobie, jeżeli na nie zasłużysz.
Emilio, droga, jaka ze mnie gwiazda?
Och.
Jestem zwykły rzemiecha, normalny, zwykły rzemiecha.
<laughs> Ale właśnie może to sprawia, że jest pan gwiazdą.
Nie jestem żadną gwiazdą, po prostu jestem normalnym człowiekiem.
W aktorstwie dużo trzeba mieć szczęścia, prawda? Ja, u mnie ze szczęściem bywało różnie przez całe życie. Mama mówiła, ty to jesteś taki pechowiec i miała rację. Emilian, tak pamiętam, tak. Co ty tak o sobie ciągle? Po co tak o sobie? Mówię, no ale Jurek, jak? Nie myśl o sobie. No ale a o kim myśleć? O ludziach.